Cześć, witam wszystkich. Smok Akwariowy się kłania. Jak widzicie od mojego ostatniego filmu trochę się tu poprawiło. W zasadzie nie robiłem nic poza podmianą wody, tak około 1/3 i dodaniu tego czosnku, który tam widzicie za kamieniem. Ślimakom bardzo zasmakował. Ryby też od czasu do czasu sobie go podskubują. Jak podniosę sobie pokrywę do góry, no to jednak czuć ten aromat, także w wodzie musi być tego dużo. On już leży parę dni, w zasadzie tam tylko taka skorupa z tego czosnku została. No i co? Padła od tamtego czasu tylko jedna ryba. Tego samca, co tu widzicie, to jest ten, który się tak wtedy kołysał. No teraz już pływa normalnie, ale jest wychudzony i takich ryb tutaj jest no, z 2-3 sztuki, na których właśnie zaraz przeprowadzę pewien eksperyment, który, jak o tym pisałem na różnych grupach, na Facebooku, na forach, wzbudza trochę kontrowersji, ale zobaczymy. Poleci mi to ktoś, kto na rybach się zna. Zobaczymy, jak to działa. Jak sam się nie przekonam, to nie będę wiedział. Różne ludzie rzeczy piszą, mówią. Najlepiej ja jestem zdania sobie stestować samemu. No to jest taka właśnie magiczna tabletka. Co niektórzy wiedzą, jak z nimi rozmawiałem, co to jest. Też są ciekawi, jak to zadziała. A jak zadziała, to powiem dla reszty, co to jest. A na chwilę obecną mam do Was komunikat od pana Rybki. Rozmawiałem z panem Rybką przez telefon niedawno i poprosił mnie, żebym powiedział na filmie, bo on zapomniał powiedzieć na swoim, który właśnie tam albo już jest w sieci, albo dopiero go doda, że nie odpisywał teraz na komentarze, ale to się zmieni, bo po prostu nie miał czasu, bo miała gościa. No i wiadomo, jak to gość, tak? Trzeba się gościem zająć i wtedy brakuje czasu na siedzenie w sieci, odpisywanie na komentarze, ale to już wróci do normy. Także jak ktoś nie dostał odpowiedzi od pana Rybki, to pewnie lada moment ją dostanie. I jeszcze mam do Was jedną taką nowinę, może nie każdy o tym wie. Jak na przykład kupujemy sobie nowe ryby i nie mamy jak przeprowadzić kwarantanny, to dobrze jest takie ryby sobie złapać do, dajmy na to, wiaderka, tak jak ja mam na przykład 10 litrów, wlać sobie wodę od siebie z akwarium i nasypać płaską łyżkę soli.
No ja mam akurat tą niejodowaną. Podtrzymać ich tam od 45 minut do godziny i wrzucić do akwarium, bo sól niszczy niektóre pasożyty, z reguły te, które potrafią występować na skórze. No i wiadomo, że bezpiecznie jest potem taką rybę wrzucić niż bez takiego zabiegu. Także jak ktoś nie przeprowadza kwarantan, nie trzyma ich, na przykład ja tak robię, bo nie mam gdzie, to dobrze jest coś takiego przeprowadzić. Wtedy jest bardziej bezpieczne wpuszczenie nowych ryb do zbiornika. No i w zasadzie to by było tyle. Biorę się za porządki w tym akwarium, bo jak widzicie trochę zarosło. Mam tu parę liści do usunięcia lub pozostałości, co widać na przykład tam po liściach. Doleję im nawozu, bo minął już miesiąc od następnego podawania, znaczy następnego wcześniejszego. A też o tym nawozie ostatnio tam dużo osób mówiło na grupach, że nie działa, bo ktoś tam się kiedyś pytał właśnie, jak to działa. Bo jak mówiłem, żeby nalać, ludzie mówią, że nie, nie działa, wyrzuć to i tak dalej. No jak ktoś śledzi mój kanał, to wie o tym, że działa. Więc nie zawsze to, co ludzie mówią, jest, nawet jeżeli jest to większość, jest słuszne, dlatego chcę sprawdzić, co ta tabletka potrafi, jeżeli chodzi o ryby. Jak będzie działać, powiem wam, co to jest. Tam już pewnie niektórzy się domyślają. No, zobaczymy. No i dobra, będę kończył. Życzę wszystkim miłego poniedziałku. No i co? I biorę się do roboty. Tam jeszcze w roślinach pewnie się pochowały. Mam parę młodych sztuk molinezji złotej i kilka sztuk czarnej do odłowienia, któraś samica mi się wykociła. I jeszcze mam tu jedną na oku, którą dostałem od Roberta Włodarczyka. Będę ją musiał odłapać, bo widzę, że jest opcja, że może się dzisiaj wykocić. No i oczywiście przypominam Wam o naszej grupie na Facebooku, Akwarystyczny YouTube. Kto jeszcze nie wbijał, niech wbija. Odpowiadasz na 2 lub 3 szybkie pytania i znajdujesz się u nas na grupie. Jest już tam coraz więcej ludzi, coraz ciekawiej zaczyna się tam robić, coraz więcej postów, wiadomo, czym więcej ludzi, tym więcej się dzieje. I przypominam Wam o konkursie, który robię razem z Akwarafim na promowanie 3 kanałów. To jest Robek Włodarczyk, czyli kanał Roberta Włodarczyka, Robert Włodarczyk, Gregory Podwodny Świat i Akwarystyka Raciąż. Także rozwiązanie konkursu już blisko, coraz bliżej. Także zachęcam do aktywnego subowania, komentowania, no i oglądania przede wszystkim chłopaków. I to by było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, a ja biorę się za robotę, no, bo nikt tego za mnie nie zrobi. Dobra, do następnego filmiku. Hej.